Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo serdecznie w Pepco na przeglądzie i dzisiaj będą piękne jesienne nowości. Zapraszam Was oczywiście na moje shortsy, które zaczęłam wrzucać. Mam nadzieję, że też już oglądacie. Zaczynamy od pięknych nowości i zobaczcie, jeżeli ktoś by chciał wiedzieć, to jestem w dobrym mieście. Ostatnio jestem często w Olsztynie, więc też zawsze staram się powiedzieć właśnie, gdzie jestem, żebyście sobie mogli iść i zakupić daną rzecz, która Wam się spodoba. dwadzieścia pięć złotych kosztuje to, ta, to, ta dekoracja drewniana, to. Ostatnio Wam to pokazywałam, ale widzę, że u nas w mniejszym Pepco też jest. Dobra, zaczęło się, słuchajcie. Ja jestem po prostu podekscytowana. Zobaczcie, tutaj sobie wrzucacie tea lighta i, i macie piękny, piękny efekt. Te dynie są duże, te dynie są duże, naprawdę duże. Zobaczcie, jest aż mi ciężko ją złapać w rękę. Tak się prezentują. Oczywiście ja Wam polecam te większe tea lighty do tych większych takich dyniek, żeby był ładniejszy efekt. I taka dynia jest, słuchajcie, w Pepco za dwadzieścia złotych, więc myślę, że fajnie. Ja się bardzo cieszę, chociaż jak widzę gdzieś, że dziewczyny nagrywają mm, jakieś grzybki, jakieś takie inne rzeczy, takie słoje dynie. Ja na to czekam, słuchajcie, ja na to czekam. Mam nadzieję, że to znajdę, bo chcę sobie zakupić, bo y, jakoś wcześniej mnie to nie interesowało, a teraz taki jesienny czas też bym chciała ustroić ładnie sobie chociaż kuchnię i salon, żeby to, żeby to, wiecie, fajnie wyglądało. Za chwilę przytargam swoje poszewki, swoje poszewki z jakimiś liśćmi, z dyniami. Też bardzo lubię. Dobra, jak jesteśmy tutaj, to Wam pokażę taką, taką rameczkę na trzy zdjęcia. Ona jest taka, zobaczcie, taka, widzicie, wysunięta trochę do przodu. W kolorze złotym jest ta rameczka, siedemnaście złotych kosztuje, tu macie wymiary, jest do powieszenia na poziomo, tak jak tutaj, ale myślę, że nie byłoby problemu, jakbyście sobie po prostu e, powiesili ją pionowo, tylko trzeba było tam z tyłu szuruburu zrobić i, i ten haczyk przes-, przestawić. Tu mamy następną nową ramkę, zobaczcie, też na trzy zdjęcia, drewniano-czarna, trzy razy dziesięć razy piętnaście centymetrów za piętnaście złotych i tu jest ta sama sytuacja e, z tym przyczepieniem tego, e, tego z tyłu. Dobra, idziemy dalej. Pamiętajcie o subskrypcjach, bo jest po prostu szał, co się dzieje. Bardzo szybko mi lecą te subskrypcje. To są darmowe subskrypcje, nie bójcie się tego, to nie jest nic płatnego. Możecie sobie włączyć też dzwoneczek, żeby dostać powiadomienia o moich filmikach. Jak tylko wpadną, to dostaniecie. Czasami piszecie pierwsza, pierwsza, ja pierwsza. Bardzo się cieszę, że, że, że właśnie wy też jesteście zadowolone, że jesteście pierwsi. Super, ja bardzo, bardzo też na to patrzę. I zobaczcie, tutaj mamy następne nowości. Nie zdążyłam Wam powiedzieć wszystkiego i już mamy następną nowość. Za dwanaście złotych grzybek. I słuchajcie, ja się zastanawiam, co to jest. I tutaj jest napisana jakaś tam dekoracja, już nie pamiętam, co jest napisane, ale sobie tak pomyślałam, że, że to może być taki wazonik.
Zobaczcie, tutaj jest dziurka, tu są trzy dziurki w kapeluszu. Możecie nalać wody i wstawić delikatnie leciutkie kwiatki, albo po prostu coś takiego, wiecie, wysuszonego, leciutkiego, żeby to się nie przewróciło, bo to jest szklane. No i tu jest jeszcze taka opcja kolorystyczna, kolorystyczna, więc myślę, że fajnie. Co my tutaj jeszcze mamy? Tam, tam, więc mamy takie dwie opcje kolorystyczne. No, lecimy dalej. Dalej, dalej, dalej idziemy. Mamy te skrzaty, skrzeciki, które Wam ostatnio pokazywałam, ale Wam pokażę jeszcze, jeszcze Wam pokażę, słuchajcie, fajno, fajne świece. dwadzieścia złotych kosztuje ta świeca. Obok mamy puszkę, jakby ktoś chciał sobie coś tam wrzucić, coś tam wrzucić i też postawić też taki jesienny akcent. Zobaczcie, tak wygląda na jakąś herbatkę, czy na coś, nie wiem, na jakieś, nie wiem, cukier, czy na cokolwiek. I ona kosztuje pięć złotych, więc macie tutaj taką puszeczkę. Wyżej mamy świecę. Wyżej mamy świecę tę taką dyniową, ale ją Wam pokazywałam. Pokażę Wam tego grzyba, bo wiem, że chyba tego małego pokazywałam, a tego dużego nie. Więc tu macie takiego dużego. On się mega y, mieni. Nie wiem, tutaj tego nie widać. piętnaście złotych kosztuje. Ale jak nim tak poruszacie, to on się po prostu przepięknie błyszczy na złoto. No i tu macie obok y, tego mniejszego zadyszkę. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Tu jest pełno jeszcze takich wyjazdowych rzeczy, ale już widzę, że to znika powoli, yy, znika powoli, słuchajcie, z półeczek. A my idziemy do czego? No do czego ja mogę iść? Mogę iść do kubeczków. Słuchajcie, przepiękne kubeczki. Jeżeli w ogóle chcecie jakieś kubeczki, a nie macie w Pepco, a macie Sinsay, no to wpadajcie, słuchajcie, do Sinsaya, bo w Sinsayu są kubeczki przepiękne, dynie, białe, pomarańczowe. No musicie po prostu zobaczyć mój ostatni przegląd Sinsaya, tam są, to sobie zerknijcie, czy Wam się będą podobały, bo dla mnie po prostu mega. Tu mamy też taką dynię w Pepco wjechała. Ja chyba w tamtym roku coś podobnego sobie kupowałam i ta dynia jest za pięć złotych, więc myślę, że to w ogóle jest mega cena, bo w Sinsayu takie zamykane dynie, trochę większe, dwadzieścia złotych, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje. No i tak sobie zerkam, tak, jest jeszcze tutaj taki jesienny kubeczek. Są jeszcze takie małe, o takie jak te, tylko jeszcze jest dynia narysowana. Też fajnie, dwanaście złotych kosztuje ten, zobaczcie, ten kosztuje więcej niż ta dynia. Jeszcze są takie dynki yy, białe, więc jeżeli poszukujecie, to, to jeszcze są białe. Dobra, idziemy dalej. Szukam tych koniakówek, moja kochana, ja wiem, cały czas jak jestem o kieliszkach, przy kieliszkach, to myślę o tobie i o tych koniakówkach, że miałam o nich pamiętać i pamiętam, ale na razie niestety tutaj nie ma. Ale gdzieś ja w jakimś innym sklepie widziałam, tylko z moją sklerozą to jest po prostu szok. Tu mamy jeszcze takie talerzyki do tych filiżanek, zobaczcie, tak Wam pokażę, przekąskowe talerzyki za piętnaście złotych. Ok, Ale widzę, że tu jest jeszcze taki duży talerz. To jest w ogóle taki mega duży talerz jak na ciasto. O, zobaczcie, tak wygląda. Też takie są filiżanki. No i ten kosztuje dwadzieścia złotych i jest napisane handmade, czyli ręczna robota, więc myślę, że to też fajnie, to, to trzeba docenić. Ja uważam, że tych, którzy robią ręczną robotę, to naprawdę trzeba doceniać. Tu mamy jeszcze takie miseczki wjechały i te miseczki są po dyszku. I tu jest taki kolor, jak widzicie, taki beżowy. Tu mamy jeszcze po lewej stronie różowe, jakby ktoś chciał. Te różowe chyba wcześniej widziałam, ale tych beżowych nie widziałam. Dobra. Jeszcze mamy tu zielony. Taki zielony, proszę bardzo. Tu są jeszcze do tego talerze. Takie matowe. I ten matowy talerz jest za osiem złotych i chyba to już będzie wszystko z tego. Ale jakby ktoś chciał, to zobaczcie, pokażę Wam tu też miski, ale te miski już są takie w takim bardziej jasnym, zgniłym, e, zielonym kolorze za sześć złotych. I tam są jeszcze takie beżowe. Dobra, dziękuję bardzo. <laughs> Ale oczywiście to jest jeszcze nie koniec, nie? Dziękuję bardzo tutaj z miseczkami. Podejdziemy co, po coś do, dla naszych milusińskich. Zobaczcie tutaj, jak ktoś ma dużego psiaka, to może mu to kupić. Oczywiście szukam, gdzie to piszczy. A, dobra, to piszczy tutaj w głowie. Wy tego nie, ściszy, nie, nie słyszycie, bo ja to mam tutaj przyciszone. Dobra. Poczekajcie, bo ja uwielbiam takie rzeczy. Poczekajcie, muszę to zaczepić. Mały haczyk do dużej rzeczy. O, jest tu cena od razu, <laughs> dwadzieścia złotych, słuchajcie. Dobra, odkładamy. No dawaj, Sylwia, dawaj, dawaj, bo nie ma czasu, dawaj, bo nie ma czasu. Zerkamy dalej. Dalej mamy szczoteczkę do zębów, jakby któryś z was, z waszych piesków na przykład lubił myć ząbki, nie? To mamy tutaj szczoteczkę do zębów. dwanaście złotych kosztuje. I tu mamy jeszcze taką, nie wiem, czy to jest cebula, czy to czosnek. dziesięć złotych kosztuje. Tu mamy obok też jakąś, tu mamy jakiegoś grzybka. O, jesienne dekoracje, znaczy nie dekoracje, tylko zabaweczki dla piesków, więc fajnie. Tu mamy takie, e, takie torebeczki, jak idziecie na spacer, e, na przykład na przekąski, jak dajecie swoim pieskom. Dyszkę kosztuje. Tu są jakieś nowe paseczki, chyba tylko na szyję, za pięć złotych. Tu jest taki tylko w kolorze czarnym. Tu mamy jakąś myszę też za piątaka. Fajne miseczki, tylko takie bardzo malutkie dla takich malutkich piesków. Proszę bardzo, tu taka łapka za dyszkę.
Tu mamy taką w kostki, to będzie bardziej może dla pieska. Też za dyszkę. No i dobra, pokażę Wam jeszcze dla kotka i pokażę Wam te fajne spanie dla piesków albo dla kotków. Tu mamy y, taką w ryby, też dychę kosztuje. No i tu jest te spanie fajne. Jest mega, powiem Wam, że bardzo mi się podoba. I kosztuje pięćdziesiąt złotych. Ja bym bardzo chciała swojemu pieskowi. Kurde, tak mi szkoda jest tych pięciu dych, no ale może mu kupię, może mu kupię. Zobaczcie, to są takie uszy, tylko nie wiem, czy on się tu zmieści, nie? I wolałabym, żeby ta poduszka w środku była na przykład jakaś ciemna albo w ogóle kremowa, nie taka żółta. Coś mi tutaj, chyba mi się zdaje, że ja gdzieś widziałam właśnie z taką kremową i nie kupiłam. Dychę kosztuje taki kocyk zielon-, z zielonym, ale są jeszcze takie ciemne szare. O, zobaczcie, w łapki. I są jeszcze jasne szare. Ale coś jeszcze tu Wam chciałam pokazać. A, i jeszcze możecie kupić domek. Zobaczcie, zbliża się już, mm, zbliżają się chłody, więc możecie za taki domek kupić za pięćdziesiąt złotych dla swoich milusińskich. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co Wam się podobało, co już kupiłyście, czy oglądałyście mojego Sinsaya tutaj, co Wam wrzucam. Tutaj wrzuciłam Wam też Pepco, wrzuciłam też Action. Mam nadzieję, że polajkujecie, udostępnicie, yy, zostawicie komentarz. Trzymajcie się, cześć.